Siema, witam Was już w trzecim odcinku z serii Jak wbić postać na 51, czyli maksymalną rangę w Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku mamy Spike'a, w poprzednim był Carl, a jeszcze wcześniej był Doug, więc jeśli interesują Was te postacie, to obczajcie sobie te filmy. A my przechodzimy do odcinka. Na początku przejdziemy przez builda, potem najlepsze tryby, najlepsze mapy, potem zdradzę Wam taktykę, dzięki której możecie wbić Spike'a o wiele, wiele szybciej, niż gdybyście chcieli go wbijać normalnie. Na samym końcu Wam pokażę jakąś przykładową grę i nie wiem, może jakieś porady. No to przechodzimy do builda. Ogólnie dla większości, no dla wszystkich trybów i wszystkich map najlepszy będzie drugi gadżet, drugi Star Power. Drugi gadżet daje wam tarczę, leczy was, jest to naprawdę bardzo mocne. Przez to, że Spike ma mało życia, to ten gadżet naprawdę się przydaje i może was często uratować. Gears, tarcza, ponieważ Spike ma mało życia, więc to jest naprawdę bardzo przydatne, bardzo wymagane. Drugi Gears, wydaje mi się, że damage jest dobrym wyborem. Te większe obrażenia czasami naprawdę się przydają. Można kogoś zabić dzięki temu, a normalnie by się nie dało. Hypercharge, no jeśli macie, może być, jeśli nie macie, nie jest ten Hypercharge taki bardzo mocny, ja bym nie kupował. Jak widzicie, mnie stać i nie kupiłem tego Hypercharge'a, według mnie się nie opłaca. Natomiast taki build byście mieli, jakbyście chcieli grać normalnie. Natomiast jeśli chcecie grać z taktyką, która jest giga OP, to poczekajcie, poczekajcie, bo wszystko tam się zmieni. Więc tak naprawdę nieważne, czy macie pierwszy gadżet, czy drugi gadżet, pierwszy Star Power, czy drugi Star Power, to jeszcze teraz nie kupujcie tych wszystkich rzeczy, bo może się okazać, że jeśli tego nie macie, to jest wszystko git. Bo wam zdradzę, o co chodzi. Spokojnie, spokojnie. Dobra, ale omówmy sobie tryby najlepsze i najlepsze mapy dla takiego builda. A takiego builda z wszystkich map, według mnie i trybów najlepszy jest Knockout. Można naprawdę trafić przeciwnika bardzo łatwo, dzięki temu możesz go łatwo dość zabić. Też przeciwnik nie będzie miał takiego łatwego zadania, żeby ciebie zabić przez twój kaktus. Możesz go postawić przed atakiem kogoś, wtedy na przykład strzał Piper, który by cię zabił na hita, rozwala twojego kaktusa i cię leczy jeszcze. Knockout 5 na 5 też jest dobrym trybem bardzo. Nagroda też jest dobrym trybem na Spike'a. Batalia 5 na 5 też dobry tryb. Zbiorek klejnotów, szczerze nie gram w ten tryb często, więc nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że też sobie Spike na nim dobrze radzi. Tak samo Hot Zone, przez to, że może kontrolować swoimi atakami duży obszar.
Zadyma, też dobry tryb, dzięki ultowi Spike'a można naprawdę go rzucić w wiele miejsc, fajnie się tego używa i dużo zmienia. Wtedy jakbyście grali na zadymie, ja bym polecił zmienić ten Gears na spowolnienie, ale jeśli nie, no to nie róbcie tego. Starcie, wydaje mi się, że właśnie starcie to jest najgorszy tryb na Spike'a ze wszystkich, ale ogólnie Spike sobie dobrze radzi na prawie wszystkich trybach. Spike jest taką postacią, która sobie radzi dobrze na wszystkich trybach, naprawdę. I tak, takim buildem możecie wbijać na tych trybach normalnie Spike'a. Jednak jest sposób, dzięki czemu możecie go wbić naprawdę 10 razy szybciej. 10 razy szybciej. To jest sposób, którym top 1 Spike na świecie wbił swoją postać. I to jest sposób, który wam dzisiaj zdradzę. Na tego sposobu wszystko się zmienia. Gadżet wybieracie pierwszy, a Star Power też wybieracie pierwszy. Gearsy się akurat nie zmieniają, zostają takie same. Hyperka też jest mile widziana, bo zadajesz większe obrażenia. Ale no, jeśli chcesz szybciej wbić, możesz ją kupić. Ja ogólnie nie polecam, bo jak działa ta taktyka i na czym będziemy nią grać? Ta taktyka opiera się na graniu na napadzie, tylko i wyłącznie na napadzie z tym buildem. Mapy też mają znaczenie, chociaż Spike jest dobry na większości map. Wybuchowy kanion, no jest ok, ale nie jest tak bardzo dobrze. Bezpieczna strefa, no taka średnia mapa akurat. Gorący ziemniak, no jest ok, mogło być lepiej. Jeden most za daleko, no mogło być lepiej. Prosty tekst. To jest najlepsza mapa na razie w tej rotacji na Spike'a. Zaraz wam pokażę dlaczego, ale wam po prostu mówię, że będziemy grać na tej mapie. Możecie spróbować też na innych, bo na innych też może się wam udać. Po prostu ta jest po to wszystko najlepsza. Serwis, no też ok mapa. Władcy Metra, też jest to dobra mapa na Spike'a. Pif, paf, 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 no ok, ta mapa jest nawet też ok. Zakręcona jaskinia, no ta mapa też jest dobra. Bierzemy sobie tą mapę i wam teraz pokażę całą taktykę, jak to ma wyglądać. Rozpoczyna się gra. Rozpoczyna się gra i teraz co robicie? Bo to jest ważne. Idziecie, ale jesteście samolubni. Macie wywalone w to, co robi wasz team i co robią przeciwnicy. Tutaj normalnie wasz team idzie, walczy z tymi ludźmi, walczy. Normalnie to, co wy byście pewnie zrobili, byście stali tu i o, strzał, strzał, muszę ich zabić. Ale nie, wy macie to gdzieś, macie to gdzieś. Idziecie tutaj super sneaky, możecie tutaj przekampić jakiś czas. Jeśli tutaj wasi teammateci rozwalają tych ludzi, widzicie, że ktoś ma mało życia, to po prostu robicie raz i pyk, pyk, rozwalacie tego chłopa.
Ale ogólnie waszym zadaniem jest przejść jak najbardziej sneaky z tamtego waszego spawna na ten safe. W ogóle was nie obchodzi to, co przeciwnicy robią. Nawet jeżeli tutaj rozwalają waszych teammateów i oni krzyczą pomóż mi, pomóż mi. Nie, wy macie to gdzieś. Nie pomagacie swoim teammateom, tylko idziecie im na safe. A czemu? Dlatego, że wy macie taką niesamowitą siłę w tej postaci, że możecie po prostu rozwalić grę samemu praktycznie. Idziecie na ten safe i teraz próbujecie stanąć w dobrym miejscu. Ogólnie to nie ma takiego dużego znaczenia, żeby dobrze stanąć, ale próbujecie stanąć jak najbardziej w tym sejfie. Czemu? Bo musicie spróbować, żeby wszystkie te kolce z tej bomby weszły w safe. Wtedy zadacie największy damage i najszybciej rozwalicie safe, ale to nie ma takiego ogromnego znaczenia. Nie musicie się nad tym tak bardzo skupić, tak bardzo płakać, jeśli wam nie wyjdzie. Patrzcie teraz, 5400, 4320, jest różnica 1000. Jest różnica 1000, więc musicie spróbować dobrze to trafić, ale to nie ma takiego znaczenia. Po prostu chodzi o to, żebyście nie strzelali tak, tylko spróbowali w to wejść i tutaj nawalać. Tutaj nawalać, ale nawalać dobrze. Idziecie tutaj, jesteście w środku, odpalacie gadżet i ataki. I już, nie ma 25%. Widzicie, jak to było szybko? To było dosłownie w ułamku sekundy. To było w ułamku sekundy. Jakby what? Jakby what? No widzicie, tutaj też jest ważne, żeby to dobrze trafić. Bo czasami ten safe może po prostu przetrwać, jeśli się zatraficie. A potem wam pokażę to w grze, żeby nie było, że o, takie gadanie, gadanie to normalnie mokry sen, ale nie, to działa naprawdę. Wchodzisz tu na środek, odpalasz gadżeta i ulta, już, cyk, trzy ataki i gadżet, nie ma, nie ma 30%. Znowu, ustawiasz się dobrze, żeby było 5000, no tutaj trochę nie wyszło. Próbujesz ustawić się dobrze, cztery ataki, nie ma kolejnych 25%. Widzicie, o co chodzi? Tak szybko możecie rozwalić ten safe, że po prostu musicie olać tych ludzi, żeby to dobrze zrobić. Bo nawet jeżeli tutaj będzie 3 na 2, czyli rozwalą waszych teammateów i pójdą na ten safe, zaczną go rozwalać jakimiś swoimi innymi postaciami, to zazwyczaj wy i tak będziecie szybsi od nich. Jedyny moment, w którym wy nie olewacie tych ludzi i rzeczywiście bronicie swojego safe'u, to tak jakby oni mieli jakiegoś Colta, drugiego Colta i trzeciego Colta, albo Colta, Edgara i Bulla, albo na przykład jakieś Colta, Edgara i Spike'a na przykład. Albo nie wiem, jakieś kurde trzy Jessiki z ultami, ale tak to olewacie tych ludzi i rozwalacie ten safe, ale żeby to nie było takie gówna, że bo jak widzicie dwa koła, a tutaj możecie podejść, zrobić 5 tysięcy, a najwięcej ile się da to chyba 7, ale to naprawdę musicie dobrze trafić. Da się wbić wszystkie kolce. Kiedyś sprawdzałem i się dało, nie wiem, czy się da ciągle. Próbuję dla was wyczaić, w jakim miejscu trzeba stać. To jest właśnie segment tipy.
Wchodzicie tutaj, rozwalacie tego ziomka. Idziecie tu, pyk, pyk, pyk. Odpalacie od razu gadżet, bo on będzie szedł cały czas i trzy ataki. Ale dobra, teraz jak ma się dzisiaj się ustawić? Okej, wow. Widzicie, auto działa lepiej tutaj. 5400. 5400. Jak widzicie, na razie najwięcej damage'a nabijamy wtedy, kiedy nasza liczba życia jest zasłonięta przez liczbę życia sejfu. Tyle jest na razie najwięcej. O! Widzieliście to? 7,5 koła. 7,5 koła. To jest 9%. 9%. Czy wy w ogóle wiecie, ile to 9%? 9% sejfu za jednym atakiem, rozumiecie to? Dobra. Ale widzieliście tą pozycję. To było gdzieś tak. Nie, to było gdzieś tak. Ogólnie to jest... O! Było znowu, było znowu. Czyli widzicie, tip dla was specjalnie. Dla was specjalnie wyczaiłem. Możecie sprawić, żeby wasz atak zadał 5000 więcej niż normalnie. Jakbyście tak trafili, 2000, 2060, a tutaj już widzicie 7 koła normalnie zadajecie. Rozumiecie to? Jaka to jest różnica? To jest 5000 damage'a więcej z jednego ataku. Więc naprawdę, to jest ważne, żebyście próbowali to zrobić. Bo możecie rozwalić cały safe zupełnie samemu. No teoretycznie cały safe rozwalacie w 11 atakach, tak? Cały safe w 11 atakach, ale macie jeszcze gadżet, o którym też musicie pamiętać, więc podejrzewam, że cały safe by się normalnie rozwalił w jakieś 8 ataków, nie wiem. Spróbujemy to zrobić, spróbujemy tego dokonać. A to było gdzieś tak. 10% Za pierwszym razem, widzicie to? Za pierwszym razem. Damn, bro, damn! Trzy ataki, nie ma 25%, nie ma 30%. Trzy ataki, nie ma 30%. A jak widzicie, nawet jeśli dobrze się nie ustawiłem, to nie ma takiego znaczenia. Bo nawet jak się średnio ustawię, to z dwóch ataków, trzech już, ile to było? Masz cztery ataki i też zbierasz kolejne 25%. Rozumiesz to? To nawet nie musisz się ustawić idealnie, może być prawie idealnie. Może być prawie idealnie i po prostu cztery ataki już nie ma. I też pamiętajcie o tym gadżecie, ja tutaj tego nie użyłem. Ten gadżet też kolejne trzy ataki wam daje. Więc naprawdę, naprawdę. Teraz już wiecie, że ta taktyka jest taka mocna. Teraz już wiecie, dlaczego ten ziomek dał radę wbić maksymalną rangę na Spike'u, a wy nie. Bo kiedy wy zadawaliście dwa koła damage'a, on zadawał ile? 7500. 7500. Rozumiecie to? Rozumiecie to? No właśnie. Mam nadzieję, że to zrozumieliście, bo to naprawdę rozwala banie. Rozwala banie, rozumiecie? Nie wiem, czy wy to rozumiecie. Tego nie rozumiecie.
Pyk, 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 prosto, łatwo, łatwo, pyk. 7,5, widzicie? To nie jest tak, że to wejdzie raz na 10 lat. Nie! Te 7,5 koła wychodzi dość często. To wychodzi dość często, to wychodzi, widzicie, piąty raz z rzędu. To nie jest tak, że wyjdziecie i na milion ataków raz wam to wyjdzie. Nie, to wychodzi wam prawie zawsze. Czemu oni wszyscy idą za mną? Kuźwa, no. Dobra, omijamy ich, mamy ich gdzieś, mamy ich gdzieś, byniu. Mamy ich gdzieś. Mamy ich gdzieś. No nie, zepsułem. To jest jedna słaba rzecz. Nie udało mi się zbić tej tarczy. Musicie spróbować ją zbijać. Czemu? Okej, tego się nie spodziewałem nawet. Czemu musicie spróbować zbijać tą tarczę? Ponieważ jak następnym razem wbijecie tam, to się później okaże, że nawet, że się odpali od razu tarcza i niczego nie wbijecie. Robicie wjazd, robicie wjazd. Wszystkiego, co macie. Cyk, 25%, 25%. Wiecie, jak to jest dużo w takim jeszcze late game'ie? Come on, man, come on, man. Jeszcze z daleka możecie strzelać. To w sumie byłoby chyba na tyle w tym poradniku. Niestety nie pokażę wam żadnej gry, bo napad zniknął. Dokładnie w tym samym czasie, co miałem zacząć grać. Ale dobra, no to cóż. Dajcie jakieś postacie w komentarzach, napiszcie, kogo chcecie zobaczyć następnym razem, jaką postać chcecie zobaczyć w następnym poradniku. I tyle, siema, nara.